Afera na dole. Wścibakowa się kłóci z sąsiadką. Co się stało? Że jej rajtuzy z balkonu na głowę trzepie. Ona świrnięta. Kto latem rajtuzy nosi? Jest już obiad, my z Antkiem zjemy w pokoju. Tylko drzwi nie zamykaj.
Ja też!
O, i Brianusz zje z wami. Dobry ten kotlet nawet. Z jakiego to mięsa? To jest wegański kotlet mielony. O, to ja dziękuję. No mówisz, że dobry przecież. Z rozpędu powiedziałam, bo myślałam, że to mięso. Ja lubię konkret, budulec.
No dobre to mielone, jak nie twoje.
To wegetariańskie.
A to mięsa nie było. Mamo, jest Lesław?
Jaki Lesław? Kolesław, sałatka Staszek, bo już ci żyłka wyszła.
Kotlet poleciał!
Ścibakowa rzuca mięsem, chyba że to wege, chociaż siła wskazuje na mięso.
A ty was rajtuzy widziałaś, babcia?
Burgera zamawiam, kto chce.
Ja!
Mi weź, nawet do samoobrony, bo przez klatkę jeszcze będę musiała wrócić. Antkowi weź. Mi też małego weź, z podwójnym mięsem. Sąsiadka widziała? Hamburgery im przywieźli. Weekend, a i się nie chce gotować. Powodzi się aż za bardzo. Pisemko trzeba jakieś do urzędu skarbowego skrobnąć. Na kotleta zapraszam, coś może razem ustalimy. Co z rajtuzami? A kto by tam rajtuzami się przejmował? Sąsiadka, już dawno zapomniałam. No.